Dobra gorzka czekolada i prawdziwe kakao to podstawy dobrego brownie. Zamiast jajek użyję wodę z ciecierzycy. Ja lubię pokroić sto osiemdziesiąt gram gorzkiej czekolady na mniejsze kawałki. W ten sposób szybciej się rozpuści. Zawsze używam wegańską siedemdziesięciodwuprocentową gorzką czekoladę do pieczenia. Dodaj do tego trzy czubate łyżki wegańskiego masła, czyli o łyżkę więcej niż widzicie na wideo. Powoli rozpuszczę czekoladę nad gorącą parą. Zrobię to powoli, na małym ogniu, żeby czekolada nie zrobiła się za gorąca. Następny krok – suche składniki. Trzy czubate łyżki kakao, jeden kubek dwustupięćdziesięciomililitrowy zwykłej mąki. Pomieszaj mąkę i przełóż ją łyżką do kubka, inaczej mąka będzie zbyt ubita, wyjdzie nam zbyt gęste ciasto. Następnie woda z jednej puszki ciecierzycy i trzy czwarte kubeczka cukru. Będziemy to ubijać przez trzy minuty. Wyjdzie nam piękna, biała, gęsta pianka. Dodaję do tego łyżeczkę kawy rozpuszczalnej, troszeczkę soli, dwie łyżki aromatu waniliowego i wcześniej rozpuszczoną czekoladę.
Na koniec dodajemy kakao z mąką i powoli, delikatnie mieszamy. Takie albo troszeczkę rzadsze ciasto będzie w sam raz. Na koniec dodaję pokrojoną wegańską czekoladę, około pięćdziesiąt gram. Ciasto przekładam do wyłożonej papierem blachy dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów albo tortownicy o średnicy dwudziestu centymetrów. Piekę brownie w stu siedemdziesięciu stopniach Celsjusza przez trzydzieści do trzydziestu pięciu minut bez termobiegu. Poczekajcie, aż całkiem ostygnie. Ciasto powinno być ubite, delikatne i wilgotne. Z kawałkami czekolady to prawdziwy przysmak. Życzę wszystkim smacznego.